Siemanko, tu Dajmonn, Sojusz Strefa Zero. Raczej przeciętny, tak samo jak ja, przeciętny gracz, nie posiadający jakichś super wybitnych jednostek, raczej podstawowe. Tak to mniej więcej wygląda. Dzisiaj wojna, spróbujemy coś ugrać. Bardzo Was zapraszam. Co nam tutaj zostało? Wszędzie niebieski tank. Spróbujmy. Może tego. Pojedźmy nim. No nie wiem, niebieskim kolorem. No to walczymy. Zobaczymy, co przyniesie los. No nie bardzo nam tutaj coś przyniosło. Coś tutaj nie bardzo nam dzisiaj idzie. No, spróbujemy. Najwyżej przegramy. O, ładne combo. A już było bardzo źle. Spróbujmy tą panią. No to już dość ładnie poszło. Nie wiem, poszukajmy niebieskich. Zmniejszmy obronę. Dalej szukajmy sobie niebieskich dalej, grając sobie tutaj na boczku. Może tak. No ładnie. Gramy sobie na boczku. No, jedna wygrana, pierwsza wygrana. Dobrze, poszukajmy sobie dalej. Ten zaczęty. Niemocny. Może spróbujmy sobie niebieskim. Spróbujmy sobie zielonym. Zobaczymy, co z tego będzie.
No to dajemy. Może szczęście znowu dopisze nam. Szukamy sobie zielonych, żeby ubić tego w środku pana. O, ładne kombo. To ładnie poszło. Teraz by trzeba sobie szukać dalej zielonych. Póki co nie ma. No to nam wpadł kolejny zielony. Się wyleczy. I spróbujmy dalej. Wpadł nam kolejny zielony. Najgorzej jak się odpali ten tutaj jegomość, to nie będzie za wesoło. No. Nie ma obniżenia. Szkoda, że nie ma obniżenia. A spróbujemy sobie tutaj zagrać na fuksa. Może, o, bardzo ładne kombo. Znowu się udało. Pojedziemy lekarzy. Temu panowi zablokujemy manę. A tutaj pojedziemy z tej strony. Może coś nam pyknie. No, proszę Państwa, pięknie. Spróbujemy dalej. O, chyba raczej wygramy ten pojedynek. No, bardzo ładnie. Pykło nam tutaj. I kolejna walka na plus. No i została nam jeszcze w tej części jedna walka. O, zostały nam jeszcze kilka drużyn. Może tą próbujemy sobie drużyną żółtych. O tak. Wiadomo, nie są to porobieni. No ale może coś się uda. Tylko żeby były żółte. No i pięknie są żółte. Próbujemy. Odpalimy wszystkie. Odpalimy sobie diament. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Obniżymy obronę. I spróbujemy uderzyć. O, Hutało. Teraz zaatakujemy może sobie tego pana, bo jest mocny.
Włożymy tutaj. Tak, tutaj sobie włożymy. No i trzeba by kogoś wykończyć. Wykończmy go, bo on jest dość mocny. No i gramy dalej. Szukamy żółtych. Zobaczymy, co nam przyniesie los. On się wyleczy. Niedobrze. Ale próbujemy dalej. Zobaczymy, co z tego będzie. Może coś nam się uda. Ten to nam zaraz zaatakuje. No i dalej nie lecą żółte. Chociaż jeden jest, ale obniży nam manę ta pani. Próbujmy dalej. No nic na razie się nie leci. Kurczę. Próbujemy dalej. Może gdzieś nam wpadną jakieś żółte. O, tu widzę, coś wpadło. Próbujemy dalej. No i ładnie. Obniżymy obronę. Zaatakujemy Hutao. Trzeba będzie wykończyć tą panią. Poprawimy. No i bardzo ładnie. Może się uda. I dziękuję. Kolejna wygrana. No i to by było na koniec w pierwszym filmie. Dzięki, że żeście ze mną byli. No i zapraszam na następną część wojny. Na razie.